Witam serdecznie, dwudziestego drugiego marca, słuchajcie, ptaki na drzewach siedzą, kombinują, słuchajcie, tutaj sprawy rozwojowe, zakładają rodziny i w ogóle, w ogóle, ćwierkają, temperatura jest ile? No, piętnaście stopni w cieniu. U mnie oczywiście, słuchajcie, zawsze taki bałagan, dlatego że stamtąd nikt tego hmm, cmentarza nie, nie ma opiekuna. Zobaczcie, jak liście latają. Stamtąd wszystko przez pół roku te liście są przerzucane przez ten e, mur i ja mam tutaj sprzątanie na okrągło na mojej pasiece. Non stop, non stop, non stop, non stop, non stop, non stop. Bo tam nie ma gospodarza, nie? Bo to kiedyś była gmina żydowska i się opiekowała tym, a teraz przekazali to miastu Czeladzi i jest to pod muzeum i teraz nikt się już tym nie opiekuje, jak widać. Gałęzie wiszą, słuchajcie, połamane, takie wiszące, że nie wiadomo kiedy to spadnie i komu na głowę. Jak ktoś będzie chciał zwiedzać, to uwaga, w ogóle nie polecam, bez kasków, bez jakichś, nie wiem, szczególnych warunków ostrożności, bo te drzewa mają chyba ze sto lat, a to są topole kruchliwe i tak dalej, ale nie o tym ten filmik. Słuchajcie, no może będzie mi lepiej widać, bo pod słońce patrzyłem. Zauważyliście, moi drodzy, że nie ma nowych youtuberów pszczelarskich? Nie przybywa nikogo na YouTubie, kto by zmie- na przykład mnie zmienił, nie? Bo wiecie, że ja zakończyłem swoją karierę z pszczołami. No i chciałbym, żeby pojawił się drugi taki dziwoląg jak ja i kontynuował pracę z pszczołami. <clears throat> Zauważyliście, że nie ma nowych youtuberów? Stare wygi siedzą, słuchajcie, <clears throat> coś tam gadają, <clears throat> coraz mniej o pszczołach, coraz mniej o problematyce, coraz więcej o patologii, coraz bardziej w politykę. E, więc e, chyba pszczelarstwo na YouTubie się kończy. Chociażby Tomek Miodek, mój serdeczny, że tak powiem, może nie przyjaciel, kolega, bo osobiście, że nie mieliśmy z sobą kontaktu, ale w moim, w moim, że tak powiem, serduszku jest bardzo dobrze ciepło odbierany, bo to on tak naprawdę był takim moim wzorem do naśladowania, jeżeli chodzi o to, żeby zająć się pszczelarstwem. Zaszczepił tym, co pokazuje, no, swoją taką, można powiedzieć, no właśnie, uciekło mi słowo, wiecie, taką przebojowością chyba bym powiedział, nie? Takim stylem opowiadania o pszczołach, obcowania o tym pszczołach. Tomek Miodek.
Naprawdę Tomasz Różewicz, tak, chyba dobrze pamiętam, się nazywa, bo ja zawsze myślałem, że Tomek Miodek ma na nazwi- że Miodek ma na nazwisko, ale <laughs> fajna sytuacja. Kiedyś kupiłem od niego coś tam, jakiś towar z jego sklepu i potem przyszło właśnie, że to jest Tomasz Różewicz i, i też bardzo ładne nazwisko, bo to takie pszczelarskie, kwiatowe, nie? Ale zobaczcie, Tomek Miodek, słuchajcie, siedzi sobie teraz w Azji i na ostatnim nagraniu było widać, że no wreszcie chłop ma obrączkę na palcu, znalazł swoją drugą połówkę, spędza bardzo miło, sympatycznie czas i uciekł z tego eurokołchozu, w którym już naprawdę wszyscy się duszą. Szczególnie dotyczy to rolnictwa, pszczelarstwa, no i tam pokrewnych tych wszystkich rzeczy, że ten eurokołchoz nam coraz bardziej utrudnia funkcjonowanie i normalność. I, i to jest chyba dobra myśl. Chyba pojadę za Tomkiem Miodkiem, słuchajcie, bo mnie pytałem ludzie o pszczelarstwo, o pszczoły. Tutaj już wszystko wycięte i w ogóle, w ogóle, no, omawiałem na poprzednich filmikach. A tam zaczyna, tam jest po prostu high life, nie? Tam się to wszystko rozwija. Gospodarka po prostu w mega tempie, jak masz inicjatywę, coś chcesz zrobić, możesz robić, możesz, nie wiem, śledźcie kanał Tomka Miodka, jego relacje, to co pokazuje, że to naprawdę jest mądry człowiek i, i pełny szacun. No po prostu tutaj po co się męczyć? W życiu życie jest za krótkie, żeby się tu męczyć cały czas. Można wyjechać, można... <laughs> Ludzie mu właśnie zadają pytanie, no wracaj, no tutaj tymi pszczołami się zajmuj. No przecież tam może mieć jeszcze lepsze pszczoły i le, jeszcze lepszą wolność, jeszcze więcej kasy zarobić yy, i szersze horyzonty i większy handel i w ogóle i, i może tam nie wybrzydzają, jak coś kupią i nie trzeba kasy fiskalnej mieć, paragonów nie trzeba mieć, faktur, słuchajcie, księgowej utrzymywać i wszystkiego, i wszystkiego, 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 co, co, słuchajcie, spowoduje, że bardzo ciężko będziecie pracowali, nie będziecie w ogóle zrelaksowani, nie będziecie w ogóle zadowoleni, szczęśliwi, nie będziecie mieli czasu dla swojej ukochanej, czasu dla swojej ukochanej, tylko będziecie gnili w papierach, w stresie przed tym, czy czasami o złotówkę żeście się nie machnęli, czyli nie oszukali, scyganili, nie? Skarb państwa, który Pompuje grube miliardy do państwa oś... ościennego? Nie. No do sąsiada, nie? W którym tam jest, w którym, słuchajcie, tam się źle dzieje, bo się, bo się wojenne sytuacje tam zrobiły od pewnego czasu i tam trzeba strasznie dużo pomagać za to, że jeszcze się straszonymi sankcjami za tą pomoc. Nie ma wdzięczności, tylko jest odwrotna sytuacja, nie? No to powiem wam, że pełny szacun dla Tomka Miodka, że po prostu on zrobił tak i zmienił swoją sytuację. Każdy z nas tak może zrobić. I zmieniasz swoją sytuację. Czy przypisane ci jest męczarnia w danym punkcie na całe życie? Dzisiaj mnie odwiedził, słuchajcie, bardzo sympatyczny człowiek. Przyjechałem tutaj do siebie, bo już tu rzadko bywam. Okazuje się, że ten człowiek chodzi tutaj wzdłuż mojego ogrodzenia po drugiej stronie i coś tam szuka. No ja tam podszedłem, troszeczkę się pokazałem, no i się okazało, że on jest pszczelarzem, on ma dwa lata stażu pszczelarskiego. I on tutaj zlokalizował mnie, bo ogląda moje filmiki. No i tak szukał tu kontaktu po prostu ze mną. No już go zaprosiłem na posesję. Rozmawialiśmy, słuchajcie, nie wiem, długo. Dwie, trzy godziny chyba, coś w tym stylu. Ja miałem tutaj wykonać różnego rodzaju pracę. Nieważne. Poświęciłem ten czas na rozmowę. Dwa lata. Druga zimowla. Cztery rodziny pszczele. I starałem się uświadomić temu człowiekowi, żeby nie szedł żadnymi schematami kompletnie w pszczelarstwie, tylko mówi, proste pytanie mi zadał, gdzie kupić jakieś fajne matki? No powiedziałem, przecież możesz wyhodować sobie swoje matki za darmo w pięć sekund, no. Tylko powiem ci parę rzeczy. <clears throat> Ja mu powiedziałem. A on mówi, że on się boi. Mówię, no to właśnie na tym polega pszczelarstwo, żebyś przełamywał swoje lęki, swoje jakieś mm, obawy i się doskonalił. Wtedy to się stanie twoją pasją. Jeżeli będziesz chciał tylko kupować matki pszczele, no to podałem mu prosty przykład. Dobra, kupisz matkę pszczelą unasienioną za siedemdziesiąt, sto złotych, sto pięćdziesiąt, różne ceny. No to i tak będziesz musiał zrobić tą samą robotę, I jeszcze z dużym ryzykiem, że ta twoja stuwa, średnio mówiąc, no nie zostanie przyjęta. To może wyjmij ramkę z ula z otwartym czerwiem, z jajeczkami, przełóż ją do innej skrzynki i wywieź z tymi pszczołami, żeby miała tylko co jeść i tak dalej, tam szczegóły. I one sobie same zrobią mateczniki, same sobie wyhodują matkę, ta matka, żeby się tylko unasieniła i będziesz miał, no w zasadzie nic nie będziesz robił, będziesz miał matkę. To najprostszy sposób. A jak e, pytam się go, czy z tych czterech rodzin widzi jakąś najlepszą rodzinę. Najlepszą. E, on nie wiedział, jak odpowiedzieć mi na to pytanie, co to znaczy najlepsza. Ja mówię, no może zacznij od tego, że która jest najbardziej łagodna i która cię no nie kąsa, no jak tam sobie pracujesz. To może z tej matki spróbuj pobrać materiał hodowlany, czyli przełożyć larwy podlane mleczkiem do miseczek i tam mu wytłumaczyłem i tak dalej. No i zacznij, chłopie, działać. A kiedy podać kwas mrówkowy, mi się pyta. I tam ble, ble, ble. Ja mówię, a kiedy zażyć chemioterapię? Zadaj sobie pytanie, kiedy masz zażyć chemioterapię. I on mi bardzo mądrze odpowiedział, no najpierw bym musiał się zbadać, czy mam raka. No właśnie. No to odpowiedz sobie teraz na pytanie, kiedy podać kwas. Najpierw musisz zweryfikować poraż- stopień porażenia warozą e, danej rodziny, w której masz, do której masz zamiar e, podawać kwas mrówkowy w wysokoprocentowym stężeniu osiemdziesiąt pięć procent, bo to nie są witaminy ani cukierki. Może nie trzeba? A on mówi, no ale to przecież yy, tak trzeba, to można podać, zobaczcie się na wkładce na osypie. Ja mówię, moment. Mówiłem na swoich filmikach, że jest taka bardzo, bardzo skuteczna metoda oszacowania porażenia rodziny pszczelej warozą, czyli flotacja alkoholowa. Nie? Flotacja alkoholowa. Mówię, mógłbyś tego nie robić, ale się nie nauczysz wtedy kolejnej rzeczy. Oceniania, nie? Skuteczności twojego zabiegu. Popatrz, jak zastosujesz flotację alkoholową przed, to już pozyskasz jakieś doświadczenie. Jak to zrobić, jak sypać te pszczoły, jak zrobić matkę tam, ble, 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 ble.
Będziesz już wiedział. Drugi raz, trzeci, piąty raz sypiesz te pszczoły, będziesz już umiał to robić. On mówi, a szkoda mi tych trzysta pszczół. A mówię, przecież słuchaj, w ulu, jak startuje sezon, to co dwie godziny wygryzać się te trzysta pszczół na pewno nowych, a ty żałujesz starych po to, żeby uratować tą rodzinę, czy nie uratować. Dlatego przekonało, że za chwilę znowu ma nowe pszczoły, no to można te stare poświęcić, nie? Na, wiecie co, na diagnostykę. Ale po co jest ta flotacja alkoholowa tak naprawdę, słuchajcie, potrzebna? Że mu wbijam do głowy, żeby uczył się tego robić, żeby wiedział, jak to działa, jaki to jest mechanizm. Po to, że jak wykonasz flotację, alko-, e, wykonasz zabieg parownikiem doktora Kwaska, to za jakiś czas dasz tym pszczołom trochę odpocząć, musisz zrobić weryfikację skuteczności tego zabiegu. Czyli ponownie zsypać trzysta pszczół i zobaczyć, ile zostało warozy faktycznie, bo to, że ci dużo spadło, to nic nie mówi. Mogło spać mało, mogło spać dużo. Ale ile jest na pszczołach? Czy faktycznie zatrybiłeś i opanowałeś umiejętność na swojej gospodarce pasiecznej, na swoim typie ula, na swoich e, powałkach, dennicach, wentylacjach, wylotkach i tak dalej, e, że zatrybiłeś, jakie stworzyć warunki do tego, żeby optymalne stężenie kwasu było, czyli takie, które zabije ci jak najwięcej warozy, jak najwięcej upośledzi i nie wyrządzi szkody pszczołom w każdym stadium rozwojowym tej pszczoły. Po to jest ci potrzebna flotacja alkoholowa, żebyś miał narzędzie. Bo jak wykonasz flotację alkoholową przed i wyjdzie ci, no pewnie ci wyjdzie, że masz maks porażenie, zrobisz zabieg, ok, posypie ci się bardzo dużo warozy, a za miesiąc zrobisz flotację alkoholową i znowu masz maks porażenie, to znaczy, że parownik doktora Kwaska z jakichś przyczyn, złego ustawienia, różnych innych rzeczy, nadmiernej wentylacji, nadmiernej wilgotności, nie wiem, na przewiewnym miejscu ule mogą stać. Dużo, bardzo dużo czynników, nad którymi ty musisz się pochylić, myśleć, wziąć to w Excela najlepiej, tu najlepiej w Excela i rozważyć, co, w którą stronę przesunąć, żeby poprawić.
Bo jeżeli flotacja alkoholowa po miesiącu od zastosowania parownika doktora Kwaska wykaże jedną warozę lub dwie, to znaczy, że trafiłeś, gościu, w punkt. I jeszcze musisz to sprawdzać, czyli na innych rodzinach, na tej samej rodzinie możesz się uczyć, bo masz jakiś wykładnik. Po to jest ta flotacja alkoholowa. Dlaczego mówię o alkoholowej? Bo on wspomniał, że ma swoje, słuchajcie, napitki wysokooktanowe i by najlepiej było się spotkać i, słuchajcie, tam sobie porozmawiać przy rozweselaczach, tak? No mówię, no to jak masz przedgon i pogon, no to właśnie ja też używam tej substancji do natychmiastowego, że tak powiem, pozbawienia życia pszczół w tej kubeczku flotacji alkoholowej. Taka bardzo sympatyczna rozmowa. Dałem mu takiego, uważam, uważam, że może trochę przegiąłem nawet, słuchajcie, że mu dałem takiego kopa w tyłek, żeby go przełamać, bo ja sobie zdaję sprawę, że dwa lata, słuchajcie, posiadania pszczół to jest bardzo mało, ale zarazem to są dwa lata zmarnowane, bo stoisz w miejscu i dalej nic nie wiesz o tych pszczołach, je tylko masz. I uważam, że dałem mu takiego kopa do działania. Rób, jak popsujesz, trudno. Jak to się nauczysz, to coś wygrasz, to coś poprawisz. Powiedziałem mu też, że nie każdy może być pszczelarzem, ponieważ nie każdy ma do tego predyspozycję, nie każdy ma zdolności obserwatora i tak dalej. Ale jeżeli on je ma, to będzie mistrzem. Tego to wciągnie, to mu da ten relaks i odciągnie go, słuchajcie, to pszczelarstwo od tych całych głupot, które dookoła nas otaczają i potrzebujemy tego relaksu od tego wszystkiego. Zacząłem ten filmik troszeczkę specjalnie, słuchajcie, od tych liści, tych cmentarzy i tego braku, słuchajcie, gospodarzy, żeby ci, co nie chcą oglądać, to uciekli. Nie wisieli na tym kanale, bo bez sensu. A ci, co są ciekawi, co tam ma być dalej w treści, no to właśnie wam przekazuję, jak to wygląda. Chyba uważam, że dobrze zrobiłem, że się w tych czasach wycofałem z tego pszczelarstwa. A jeszcze mądrzej chyba się zachowuje Tomek Miodek, że w ogóle przenosi się tam, gdzie jest normalnie. Bo życie jest krótkie. Ile będziesz walczył? Ile będziesz walczył z tym wszystkim? Kiedy w ogóle pożyjesz? Kiedy odpoczniesz? Kiedy będziesz zadowolony, szczęśliwy? Kiedy będziesz kochał na przykład naprawdę? Kiedy będziesz Wolny tak naprawdę. Ile ci do szczęścia potrzeba? Wszystkiego. Ludzie sobie nie zdają z tego sprawy, właśnie też żeśmy z tym kolegą poruszali, jak ludzie gonią gdzieś za jakieś marne pieniądze na trzyzmianówkach, życiorysy im się sypią. Jak komuś tam bardziej się powiedzie, no to zamiast się go zapytać, jak słuchaj, to doszedłeś do tego, też bym tak chciał, no to z, z innym się zmawia i mówi, ty zobacz, on se kupił to, nie? Kurczę, i tak dalej. I już obgadywają, obgadują go i tak dalej, i tak dalej. Dobra, słuchajcie, kończę ten filmik, nie będę was zanudzał. Głosujcie na Mentzena, słuchajcie, Sławomir Mentzen. Głosujcie po prostu, bo może to będzie jakaś, jakiś przełom między um, tym, znaczy w tym, co do tej pory przez tyle lat nas hamuje, nie? I cały czas nas za mordę. Już mieliśmy maski, słuchajcie, założone. Ja nie założyłem, ani razu nie założyłem. I nie założę nigdy żadnej, żadnego namordyzmu na mojej mordzie nie będzie. Pozdrawiam.